Telekurier, magazyn reporterów telewizji regionalnej, Dariusz Nowakowski, witam i zapraszam. Łzy wdzięczności w oczach schorowanej kobiety samotnie wychowującej córkę znaczą więcej niż tysiące słów. Co spowodowało, że znów ma chęć do życia? Za moment odpowiedź, a co jeszcze w programie?
Nie mam meldunku, dlatego dziecko nie ma PESEL-u.
Ani do lekarza, ani nie dostanę becikowego.
Z urzędu do urzędu byłem przekierowywany.
Dziecko rodzi się, a tak jakby dziecka nie ma.
Muszą złożyć taki pisemny wniosek bezpośrednio do Ministerstwa Spraw Wewnętrznych.
Na początek sprawa, która pozwoliła otworzyć serca państwa, naszych widzów. Monika Domagalska z Sosnowca sama wychowuje 16-letnią córkę. Kobieta prawie nie słyszy, jest po zawale. Żyją w skrajnej biedzie. Choroba, brak pieniędzy na jedzenie, ubranie czy opał to walka o każdy dzień. Ale dzięki państwu ich los się odmienił.
Gdyby nie ona, to ja już dawno myślałam o tym, że po prostu skończę ze sobą. Bo to nie jest życie dla mnie. Już dawno o tym myślałam. Ale co zrobić? Muszę dla niej żyć na razie. Ona ma tylko mnie, nie ma nikogo więcej.
Bez mamy, no to co? No jest mi potrzebna, że do wszystkiego jest taką ważną osobą, pomaga mi we wszystkim. Dziękuję jej w sumie, no, że zapewnia mi to wszystko, co bynajmniej tyle, ile może.
Najgorsze jest to właśnie, że brak środków finansowych, bo to się mówi na przeżycie. To nie jest życie, to jest wegetacja. Nie ma opału, nie ma warunków do życia. Nas na węgiel nie stać na nic. Staramy się teraz właśnie, mam nadzieję, że jak będzie sprawa w sądzie eksmisję, że po prostu zrozumie nas pani sędzia, czy pan sędzia, zależy kto będzie. Żeby nam w jakiś sposób pomóc, żeby nam stać do normalnych warunków. Natomiast ja jestem też chora, już nie mam siły dźwigać tego drzewa. W tej chwili jestem po zawale, mam zapalenie mięśnia sercowego, kołatanie przedsionków, nadczynność tarczycy, guz duży do operacji. Córka tak samo teraz do sanatorium z powrotem musi jechać, bo ona ma astmę oskrzelową. Ja już tak właśnie się morduję, też robię coś, żeby na leki starczyło. Nie wiadomo też, czy leki, czy jeszcze co. No, znaczy ja ostatnio nie biorę leku, bo nie stać mnie na receptę. Odmawiam sobie, żeby dziecko miało.
Na chwilę obecną pani Monika otrzymuje wsparcie ze świadczeń rodzinnych z funduszu alimentacyjnego w wysokości powyżej 700 zł miesięcznie.
Jest osobą schorowaną, jest jej też ciężko ze wszystkim. Także jakoś musimy sobie radzić.
Ja w takiej sytuacji byłam już od dziecka. Ja wyszłam do mając 14 lat, ja nie miałam się gdzie podziać, nie miałam gdzie spać, spałam na dworcach w Katowicach, po pociągach, po klatkach, po blokach, wszędzie spałam. Ja po prostu jestem zdana sama na siebie od dziecka. Ja nie miałam na kogo liczyć, bo mamusia zawsze pili, jak to się mówi, nadużywali alkoholu. Nie interesowali się, gdzie ja jestem, co się ze mną dzieje, czy ja mam co jeszcze nie. Ja jestem cały czas dana sama na siebie. Nie mam nikogo, do kogo mogła się zwrócić. Ja byłam bita, kopana, maltretowana przez ojczyma. Ojczym sobie nie zdawał sprawy, na drugi dzień udawał, że nie pamięta, że nic takiego nie było, że ja sobie wymyślam. Matka nie zwraca na to uwagi w ogóle. W gruncie ona wstała, wyspała się, pochlali, wstali rano, co i tam, i na nowo.
Na pewno było jej ciężko, no bo no jednak jeszcze dzieckiem była. No nie wiem w sumie, no nie mieć domu, no to to jest jednak trudna sprawa.
Za wysokie progi na moje nogi. Tam, gdzie bida, wiatr wieje w oczy biednemu, tam już się nikt nie przejmuje. Taka prawda przecież. Całe życie byłam sama i do tej pory jestem i nie mam nikogo i nikogo to nie interesuje. Każda jedna pomoc, czy odzieżowa, czy żywnościowa, naprawdę środki czystości, czy kurtki na zimę, buty, naprawdę dla nas jest bardzo dużo. Jakaś choinka, paczka dla dziecka na gwiazdkę czy na Mikołaja też jest dla nas dużo. Chociaż żeby dziecko z tego coś miało. U mnie już nie zależy na niczym. Proszę!
Dzień dobry.
Proszę!
Przesyłka.
Oj, Andzia, ale byś miała fajne getry na zimę. Odezwało się tyle osób, naprawdę bardzo dużo ludzi nam pomogło. Fundacje nam wszelkie pomogły, stowarzyszenia, którym naprawdę jestem wdzięczna, bardzo dziękuję z całego serca. Ogromne dla mnie pomoc. Dużo. Dużo ludzi bardzo właśnie zaczęło dzwonić z całej Polski. Można powiedzieć od Katowic po Szczecin nawet, po same Pomorze. Sporo ludzi dzwoniło właśnie, że wysyłają paczki. Droga Pani Moniko, wraz z córką, historia Pani życia, sytuacja, w jakiej obecnie Pani się znalazła, bardzo mnie poruszyła. Teraz się przekonałam, że są jeszcze dobrzy ludzie na tym świecie, są przyjaciele, na których można liczyć. W ogóle chciałam podziękować wolontariuszom od nas z Sosnowca, darczyńcy ze Szlachetnej Paczki, który też bardzo dużo nam pomógł. Bardzo dziękujemy.
Dziękujemy bardzo ślicznie. Życzymy wesołych świąt, szczęśliwego nowego roku. Dzięki waszemu programowi właśnie żeśmy zyskali bardzo dużą, ogromną pomoc od bardzo dużo ludzi z całej Polski, którym chciałam bardzo, ale to bardzo podziękować za tak wielką, ogromną pomoc. Chciałabym się podzielić panią tym niewielkim podarunkiem, jaki załączam do listu. Mam nadzieję, że przyczyni się choć troszkę do oddarowania tej złej pasy i wywoła uśmiech na pani córki twarzy. Angela jest naprawdę przeszczęśliwa, jest bardzo zadowolona w ogóle ze słodyczy, z tych ubrań, z tych kurtek. Ona zupełnie inaczej się teraz czuje na dzień dzisiejszy. Wie, że ma co na siebie włożyć, wie, że ma ciepło. No po prostu dziecko jest zadowolone. Dostaliśmy dużo kurtek zimowych, dużo naprawdę takich rzeczy zimowych, sporo. Jedzenia jest bardzo dużo, tak jak tam widać z kuchni wszystko. Naprawdę jestem szczęśliwa. Życzę wam wiary długiego łamka dużo zdrowia. Mniej zmartwień, smutków oraz spokoju, szczęścia, mimo wszystko spełnienia marzeń, mimo trudnej sytuacji, przeciwności losu. Wiara i nadzieja w ich spełnieniu niech zawsze wam towarzyszy. Są jeszcze ludzie, którzy naprawdę potrafią zrozumieć biedę i innego człowieka, drugiego. Że po prostu potrafią podzielić się tym, co mają. Sami nie mają wiele, ale chcą się czymś podzielić. Naprawdę to dla mnie bardzo dużo znaczy. To jest ogromna, duża pomoc ze strony tych ludzi. Nie wiem, naprawdę ja tam wszystkim dziękować dookoła. Nie mam pojęcia.
No to pomożemy, bo te słowa za naszym pośrednictwem skierowane są do wszystkich państwa. To państwo nie raz i nie dwa udowadnialiście, że prośba nie pozostaje bez odpowiedzi. A pani Monika odzyskała coś bardzo ważnego: wiarę w ludzi i siłę do dalszej walki i poczucie, że nie jest na świecie sama. Oboje po przejściach. Ona uciekła od agresywnego partnera, on wyrzucony z kamienicy, w której wynajmował mały kąt. Połączyła ich miłość, której owocem jest Eliza. I tu rozpoczęło się całe pasmo nieszczęść. Nieszczęść, którego powodem jest brak meldunku. Tylko dlaczego na tym wszystkim cierpi dziecko?
Że pracuje. Nie na czarno, tylko na umowę zlecenie pracuje. Skończy się umowa zlecenie, będę miał umowę o pracę. Ja mówię, podatki są płacone, to jest płacone, wszystko jest odciągane. A człowiek po prostu tak jakby nie istniał. Ale podatki umieją po prostu zabierać z ludzi. Ale człowieka mają po prostu za nic, jeżeli nie ma meldunku.
Mówią, że mało rodzą się dzieci w ogóle na świecie, a widzi pani, jak się rodzą, no to później widzi pani, to jest takie potraktowanie, że dziecko rodzi się, a tak jakby dziecka nie ma. Jakby przyszło na świat, a jego nie ma.
Wydzwaniałem właśnie do urzędu, byłem przekierowany z numerów na numery. Z urzędu do urzędu byłem przekierowany.
Kiedy poszłam wraz z partnerem do Urzędu Stanu Cywilnego, żeby uznał dziecko i zapisać, usłyszeliśmy, że dziecko nie dostanie PESEL-u i będzie po prostu nie mogło nigdzie iść, ani do lekarza, ani nie dostanę becikowego, ani niczego, tak? Będzie po prostu utrudnione mi wszystko.
Organem właściwym do nadania numeru PESEL jest minister właściwy do spraw wewnętrznych. Numer PESEL jest nadawany dla obywateli polskich i cudzoziemców, którzy posiadają zameldowanie na pobyt stały lub pobyt czasowy powyżej 3 miesięcy na wniosek organu gminy.
Jak poszliśmy zapisać w akcie urodzenia dziecko, to od razu urzędniczka mi powiedziała, że to jest nasza wina, że nie mamy meldunku, że dlatego dziecko nie ma PESEL-u. A nie znam mojej sytuacji, z jakiej przyczyny straciłem meldunek.
Co to znaczy, że po prostu człowiek bez meldunku nie może niczego, tak, sobie załatwić na terenie Kielc.
Tak jakby człowieka po prostu mieli za nic. Ponieważ na przykład ja tłumaczyłem, mówię, gdyby ludzi inaczej potraktowali, by tłumaczyli wszystko i tak dalej. Nie, tego nie było. Tylko od razu z góry, że tylko meldunek musi być tymczasowy powyżej 3 miesięcy, bo inaczej nie będzie PESEL-u. Dziecko nie będzie zarejestrowane.
Z tego co wiem, ta osoba, która się zwracała o tę informację, była wyłącznie w Urzędzie Stanu Cywilnego. Być może, no nie umiem odpowiedzieć, czy rzeczywiście ktoś błędnie poinformował. Nie chciałabym się po prostu wypowiadać na ten temat, bo nie znam sytuacji. Ta osoba do mnie nie trafiła, żadna z moich pracownic również nie zgłaszała mi, że był tego typu problem.
Jak się pan czuł, jak tak pana zbywano?
Tragicznie. Szkoda po prostu mówić, jak się człowiek czuje. Bo ja jestem człowiekiem nerwowym, tym bardziej posiadam grupę inwalidzką.
Jeżeli żadne z rodziców nie posiada zameldowania na pobyt stały czy też czasowy, muszą złożyć taki pisemny wniosek bezpośrednio do Ministerstwa Spraw Wewnętrznych.
Inną drogą uzyskania numeru PESEL jest jednak wnioskowanie o jego nadanie w trybie indywidualnym do ministra spraw wewnętrznych. We wniosku przesyłanym do ministra należy wskazać przepisy prawa, które przewidują potrzebę posiadania numeru PESEL.
Mi się zdaje, że powinien ktoś całą tą ustawę zmienić. Że takim rodzinom, gdzie rodziny mają dzieci i chcą mieć dzieci, to powinno być wszystko zrobione, żeby tym rodzinom pomóc.
No tak, z jednej strony słyszymy, że posiadanie dziecka jest przez państwo premiowane i najlepiej by nie było to jedno dziecko w rodzinie. Z drugiej jednak strony, po takich przejściach rodzicom może zwyczajnie odechcieć się biegania od urzędnika do urzędnika, by taką prostą, wydaje się, sprawę jak PESEL załatwić. A rodzice Elizy we wniosku do ministerstwa muszą dokładnie wskazać, po co ich dziecku ten numer. Coś tu chyba nie gra. Narkotyki. Do czego prowadzą, wydaje się, wie każdy. Co czuje narkoman, nie powie nikt, kto nie brał. Rafał zerwał z nałogiem 12 lat temu. Dziś wie, że nie było warto wchodzić w coś, co zrujnowało mu życie. Dlatego swoją wiedzą chce podzielić się z innymi. Napisał pamiętnik. Przed państwem spowiedź narkomana.
Gdy wracałem do domu naćpany, matka robiła mi awantury, a ja jej nie odpuszczałem i się zaczynaliśmy kłócić. Zacząłem demolować swój pokój.
Wtedy czułem się wolny, że nikt mi niczego nie zabrania, że jestem samodzielny, że po prostu myślałem, że wtedy wydoroślałem, ale jednak to nie było to.
U mnie w domu wiecznie były awantury. U mnie w domu były takie imprezy, alkohol się, że tak powiem, lał strumieniami i po prostu zawsze po wyjściu gości jakieś awantury. Bratu kazali się położyć spać, a rodzice jak się kłócili, to ja na to wszystko patrzyłem. Nie wiem, czy to był impuls, czy coś chciałem zmienić w swoim życiu, albo po prostu chciałem być zauważony, że ja tak nie mogę żyć. To się zaczęło w gimnazjum, dokładnie w pierwszej czy w drugiej klasie. Wtedy uczyłem się do zaliczenia szkoły, żeby rok zaliczyć. I przyszedł do mnie brat, się pyta, co robię. Ja mówię, że uczę się na zaliczenie gimnazjum, bo nie wiem, czy są do następnej klasy. A ja się pytam jego, co robi. On uczy się do matury na zaliczenie tej szkoły i nie może się coś nauczyć, ale ma na to sposób. Wziął jakiś biały proszek, rozsypał, zrobił dwie ścieżki, jedną wciągnął do mnie, drugą mówi powtórz. To ja powtórzyłem, czułem się świetnie, nauczyłem się tego wiersza, co tam było do zaliczenia i po prostu mi to podpasowało. Na drugi dzień miałem tak zwane zjazdy, na których się źle czułem. Idę do brata, mówię, że nic nie pamiętam z tego, co się nauczyłem. I brat do mnie mówi, wiedziałem, że tak będzie, to masz tu kolejną ścieżkę i weź sobie te, przydmuchaj i idź do szkoły. Poszedłem do szkoły, zaliczyłem wszystko na piątkę i w ten sposób po raz pierwszy spróbowałem narkotyku. To właśnie tutaj chodziłem do szkoły, gdzie tutaj się wszystko zaczęło. Tu poznałem towarzystwo, z którymi z początku zażywałem narkotyki na przerwach, a później jak nie uczęszczałem na zajęciach, to właśnie na lekcjach. Tu po raz pierwszy wysypałem tytoń z marihuany i zaczęliśmy przed lekcją normalnie przed nauczycielem palić marihuanę, który nic nie wyczuł. I później poszliśmy na lekcję, wyśmialiśmy nauczyciela i poszliśmy z lekcji.
Tak się darłem i głośno zachowywałem do godziny 5 rano. Przez ten czas dostałem około 4-5 zastrzyków, po czym się zmęczyłem i zasnąłem. Wtedy jak ja zasnąłem, to zasnęli też pacjenci będący na oddziale. Na drugi dzień wszyscy chcieli zobaczyć, co to za kryminalista przyszedł na oddział.
Mama mówiła, że brałem, że jestem ćpunem, zaczęła mnie wyzywać, zaczęły się w domu awantury. Mama próbowała ze mną walczyć. Ja już od narkotyku byłem tak przyćpany, że jak w wieku 13 lat, zanim zacząłem brać narkotyki, ważyłem 80 kg, to tak spadłem do 404. To byłem wrakiem człowieka.
Pod koniec 2002 roku w Sylwestra, po rozmowach z rodzicami, pojechałem na Sylwestra do kolegi, powiedziałem koledze, że chcę skończyć z narkotykami. Wtedy udałem się na policję. Ci policjanci, którzy przyjechali w Sylwestra do mnie, zawieźli mnie na izbę psychiatryczną.
Dopiero zrozumiałem to po detoksykacji, jaką krzywdę wyrządziły mi w moim życiu i jak skrzywdziłem swoich bliskich, gdy je zażywałem. Do dnia dzisiejszego odczuwam w moim organizmie, jak mi narkotyki zdrowie zniszczyły.
Ja go poznałam, jak on miał 18 lat i on mi powiedział, owszem, Agnieszka, brałem i tak dalej i choruję, tak, przez to, że brałem. Mnie to wtedy tak nie tknęło. A dobra, mnie to nie spotka, prawda? Człowiek tak myśli najczęściej. Też brałam i nie chowam się z tym pod jakimś względem, tak? Poznając mojego męża również brałam. To nawet był przy tym, jak mi sypano ścieżkę, się go pytałam, Rafał, mogę? Tak, możesz, nie?
Jak się spotykaliśmy, to żona przestała brać. Nie sięgała już po narkotyki i wtedy było wszystko w porządku.
Był moment, w którym po prostu zemdlałam. To już było za dużo. Zemdlałam. Później zobaczyłam Rafała właśnie w szpitalu i koniec. To było dosłownie z dnia na dzień. Aha, zemdlałam, za dużo, mój organizm, ja się w ogóle cieszyłam, że przeżyłam tą noc. To było takie coś, się po prostu cieszyłam, że żyję.
Zacząłem pisać, kiedy byłem w szpitalu psychiatrycznym, po raz drugi czy trzeci. I wtedy na oddziale zaczynałem pisać w zeszycie. Na wypisie mam napisane, że siedział i zapisywał życiorys. Wtedy po wyjściu ze szpitala stworzyłem blog. Stwierdziłem, że chciałbym wydać książkę o sobie. To, co napisałem, tylko chciałbym, żeby ktoś mi pomógł, żeby to przejrzał, żeby uchronić kogoś, kto bierze narkotyki, żeby czy ma zamiar wziąć narkotyki, czy jest w trudnej sytuacji, że nie wie, co ma zrobić, żeby po to nigdy nie sięgnął.
Mam koleżanki, które twierdziły, że jeżeli ja wyjdę, jak to powiedziały, za wariata, to my się po roku rozwiedziemy. A ja o tym w ogóle nie słyszałam, to doszło do mnie 3 po 3, nie? I stwierdzam, że jest to chyba najlepszy człowiek, z jakim miałam jakikolwiek kontakt. On chce to robić, żeby pokazać, że można z tego wyjść.
Teraz przyjmuję leki na uspokojenie, zastrzyki, tabletki, mam stwierdzoną dwubiegunowość, epizod maniakalny i zaburzenia psychotyczne. Mam trzy diagnozy postawione, jestem na rencie i wiem, że gdybym sięgnął po narkotyki, to bym mógł zejść z tego świata, że tak powiem.
Gdzieś się zagubił, pomoc nie przyszła na czas. Ileż trzeba mieć w sobie siły, by tak traumatycznymi doświadczeniami dzielić się z innymi? Rafał zdaje sobie sprawę, do tych zagrożonych może dotrzeć tylko ten, kto sięgnął dna i ma jeden cel – ostrzec, bo jeden zły krok może okazać się nie do odwrócenia. I dziś to wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa. Wracamy jutro, 22:40. Zatem do zobaczenia.